Hej, jeszcze przed rozpoczęciem tego materiału zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji, bo już niedługo zbliżamy się do 2000, także mega wam dziękuję i miłego oglądania.
Białe Nike, za blokiem palone fajki. Teraz życie jak z bajki, gramy w te Counter Strike'i. Noszone CK majtki, z wodów zagrajmy w statki.
Także hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Mezo, witam was już w kolejnym odcineczku na moim kanale. Jest to już drugi odcineczek serii Gramy na PowergyRPG, gdzie po prostu ten serwer, że tak powiem, postanowiłem, że będzie już w drugim odcineczku tutaj u mnie na kanale. Jeżeli chcecie, oczywiście bym nagrał jakikolwiek odcineczek z waszego serwera, piszcie oczywiście na mojego e-maila, Discorda, bądź po prostu w komentarzu zostawiajcie propozycje, a ja zobaczę, co się da zrobić i czy mogę wbić na ten serwer i, że tak powiem, nagrać jego odcineczek. Jestem tutaj już na serwerze, gdzie po prostu pisałem przed chwilą z właścicielem i dowiedziałem się, że jest to już druga edycja tego serwera, gdzie po prostu postanowili, że zrobią tutaj niskie zarobki, czyli nie ma już tych dużych zarobków, gdzie wcześniej, że tak powiem, można było je tutaj spotkać. Zdam sobie oczywiście prawo jazdy, bo niestety, ale konta zostały wyzerowane. Także co, jestem obecnie teraz na pracy kopalni, która, że tak powiem, nie była jeszcze przeze mnie sprawdzona tutaj na tym serwerze. Tutaj jeżeli jesteśmy oczywiście na Multilat, jeżeli wejdziemy oczywiście w ten obszar tutaj, w który sobie teraz weszedłem, otrzymujemy od razu taki kilo w sumie z Minecrafta, tutaj tak dla 12 czy tam 13-letnich, że tak powiem, fanów kurwa Minecrafta ten kilo będzie naprawdę idealny. Także co, dostajemy sobie oczywiście tego kilofika, podchodzimy oczywiście po te głazy wyglądające kurwa jak wodogłowie. Nie no, żartuję oczywiście. Kopiemy sobie oczywiście tutaj, że tak powiem, jakieś tam minerały. Napierdalamy oczywiście tutaj myszką, jakbyśmy, nie wiem, starego bili czy coś w tym stylu, kurwa, żeby nam oddał nasze piwo. I widzę, że tutaj chód niestety, ale został włączony, a jednak już jest. No i co, napierdalamy po prostu te kamienie tak, no i dostajemy te nasze minerały, które są oznaczone tutaj po lewej stronie. Możecie zauważyć, jak mi one tutaj lecą. Niestety, ale zostaliśmy oszukani, no bo leci sam kamień i miedź, także w sumie JD. No i co, generalnie teraz prawdopodobnie będą się pojawiały odcineczki tam co jakiś czas na kanale, czy tam co 2 dni, czy co 3 dni, zobaczę, co się będzie dało zrobić. Jako już wiecie, że są wakacje, to życzę wam oczywiście wspaniałych wakacji, moi widzowie drodzy. Serduszko oczywiście możecie napisać w komentarzu, to również te serduszko, że tak powiem, dostaniecie ode mnie. Odcineczki będą się pojawiały troszeczkę mniej, że tak powiem rzadziej, bo jak wiecie, są wakacje, ja też chodzę do pracy, czy coś, niedługo już zaczynam egzamin na prawo jazdy, więc troszeczkę czasu będzie naprawdę mniej, że tak powiem, do poświęcenia na ten komputer, tak? Wiecie, że jest ciepło, idzie się na piwko, że tak powiem, za hajs ze streamów i z YouTube'a, a tak na serio to oczywiście trzeba chodzić do pracy. No i co, napierdalamy sobie oczywiście tutaj tym kilofem, no i niestety widzę, że tutaj złoto ani diament w ogóle nic nie leci. Można nawet uran dostać, a wiecie, że Jurek Owsiak uran Czeczenom sprzedaje, także w sumie jeżeli wydropimy, to możemy mu dać i on nam, że tak powiem, go sprzeda.
No i co? Możemy sobie oczywiście w każdej chwili sprzedać te nasze minerały, tak? Dostajemy oczywiście 2000, teraz dostałem bynajmniej za te minerały, które sobie teraz wydobyłem. Wydobędę sobie w sumie jeszcze trochę tego i sobie, że tak powiem, pójdziemy może jakieś autko kupić czy coś w tym stylu, zobaczymy, jak tutaj wszystko fajnie, że tak powiem, wygląda. Zmienił się prawdopodobnie chód od naszej ostatniej wizyty. Także w sumie w porządku, że tutaj coś administracja robi na tym serwerze. Oczywiście zapraszam was gorąco na serwer, jeżeli chcecie sobie pograć, nie macie jakiegoś pseudola do odwalania czy do zwykłego grania, to oczywiście was gorąco zapraszam. Jeżeli chcecie pograć na niskich zarobkach, IP do serwera będziecie mieli zamieszczone w opisie, czy tam chociażby przy piętym komentarzu, także sobie, że tak powiem, sprawdźcie, bo jestem trochę popierdolony, raz daję tak, raz daję tak, także w sumie jebać disa. No i co, napierdalamy dalej, nic, że tak powiem, nie wyleciało oprócz kamienia i miedzi. Być może administracja sobie zapomniała zmienić dropu czy coś w tym stylu i tylko i wyłącznie to leci. Także ja sobie to, że tak powiem, oddam tutaj i postaram się jakoś dotrzeć chociażby do, że tak powiem, do innej pracy, tak? Kupić może jakiegoś perenniala czy coś w tym stylu, może sobie jeszcze tutaj troszeczkę dorobię. Żeby ta kasa jednak była jeszcze może na jakiś tuning, zobaczymy, co tutaj ciekawego jest, także zaraz widzimy się ponownie. Także co, udało mi się tutaj już dotrzeć na Cygana troszeczkę przy pomocy administracji, aczkolwiek mi się udało. No i pierwsze, co tutaj oczywiście widzimy, no to widzimy oczywiście Vincenta, który ma naprawdę fajny kolor fioletowy, fajnie on się generalnie błyszczy, nie wiem, czy to jest jakaś podmianka, czy coś w tym stylu, aczkolwiek w sumie jest w porządku. Vincent oczywiście za 4000, tutaj Mananka również za 400, Sadler za 3700, Picador za 3 koła, Mumim za 1000, Walton 3 koła, no i oczywiście Ferrari za 3600, także w sumie nie wiem, co by tutaj kupić, żeby jednak mimo wszystko wystarczyło na ten tuning, aczkolwiek prawdopodobnie zagłosuję oczywiście w Perenniala, czyli, że tak powiem, w najlepszy samochód, jaki może tutaj oczywiście być. Po zakupie oczywiście tego Perenniala znajdziemy go w przechowalni, tak? Ja sobie oczywiście zobaczę, czy tutaj może ta beczka wybuchnie, może jakoś ona wybuchnie, może jednak nie wybuchnie, aczkolwiek w sumie chuj to wie. O kurwa, wypierdoliło jednak, faktycznie jednak wypierdoliło. <laughs> Także zajebiście bierzemy skuter i jedziemy do przechowalni, jak gdyby niby nic. Także ja sobie już tutaj jadę tym skuterkiem, zapierdalam nim nieopodal prawie 80 km na godzinę. Tutaj widzę, że są jakieś pożary, nie wiem, czy ktoś to gasi, czy ktoś to jeszcze bardziej, kurwa, że tak powiem, podsyca i dolewa benzyny, zamiast gasić to wodą. Są pożary, ale widać, że straży pożarnej nie ma, także w sumie jebać straż pożarną oczywiście na tym serwerze, bo walą w chuja i ich oczywiście nie ma. No i mamy tutaj prezent, zdobyłeś prezent, otrzymałeś 50 pelenów, także w sumie w porządku, że aż tyle dostajemy za taki prezent. No i co, kupiliśmy sobie oczywiście nasze pierwsze autko, odpalamy sobie tutaj silnik, lampki może, no i zapierdalamy przez hopki do tunela, żeby coś tutaj zamontować do naszego Ferrariego. Licznik prawdopodobnie jest chyba z Player Life, aczkolwiek nie wiem, możecie napisać w komentarzu, bo w sumie gdzieś go widziałem, ale szczerze to nie wiem gdzie.
No i co my tutaj mamy? Mamy tutaj kilka stanowisk, tutaj jest montaż nitro paint jobu, neony, tuning wizualny, tak to sobie zobaczymy oczywiście nasz tuning wizualny, zobaczymy, czy stać nas w ogóle na cokolwiek tutaj, tak? Tuning wizualny, przedni zderzak, oczywiście, że nas stać. Mamy tutaj jakieś oponki, także sobie zobaczymy nasze oponki, niestety, ale nie mogę sobie przybliżyć na koła. Kupimy oczywiście do Ferrariego takie prestiżowe, tak, żeby widzieli, że Ferrari to jest jednak Ferrari. Kupujemy oczywiście te oponki. Możemy tu już taki spoilerek w sumie zamontować, kurwa, żeby widzieli, że jednak Ferrari to jest kurwa Ferrari, nie? I widzą, kurwa, że można normalnie na rajdy Dakar, kurwa, przez rondo przepierdalać i chuj. Także co, kupiliśmy sobie oczywiście takiego Ferrariego. Jak widzicie, Ferrari jest naprawdę, kurwa, królem dróg, także jeżeli chcecie takiego, to napiszcie w komentarzu, to wbiję i wam go, że tak powiem, rozdam. No i co, pojadę sobie w sumie, zobaczymy, co tutaj jeszcze zostało dodane. W aktualizacjach jest na przykład napisane, że tutaj dodali jakiś nowy licznik, nowa komenda RS dla administracji oraz pochwal. Dodano pracę górnika, nowy panel F1, turbo do tuningu i takie różne, że tak powiem, rzeczy. Pod klawiszem F2 oczywiście mamy panel gracza, tak? Czyli jakieś tam standardy, jakieś seriale, nie seriale, jakieś prawa jazdy, minuty na służbie, czy że tak powiem, coś w tym stylu. Pojadę sobie także w sumie jeszcze zobaczyć tą pracę, co jest tutaj na Missionary Hill, prawdopodobnie są to kosiarki. Też pewnie są te kosiarki, które są na innym serwerze, aczkolwiek nie wiem, jak to może wyglądać, także, że tak powiem, pojadę sobie i je, że tak powiem, obczaję. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, że tak powiem, jakieś tam, o, widzę, że to jest jakieś lotto, także sobie w sumie mogę wpisać lotto, czy dajmy na to 20, 28, może szczęśliwa, że tak powiem, liczba. Dajcie znać w komentarzu, jakie tam odcinki, z czego chcecie, że tak powiem, tak? No bo jednak widzę, że z For Life'a naprawdę nie chcecie tych odcinków, bo strasznie źle zareagowaliście prawdopodobnie przez tego bana Varusa i w ogóle wszyscy jesteście, że tak powiem, źle nastawieni do tego For Life'a i jednak nie chcecie go oglądać, tak? Bo jednak zauważyłem po statystykach z innego serwera, a po statystykach chociażby z tego For Life'a. Wchodzimy sobie oczywiście w marker, wpisujemy wykrzyknik rozpocznij, no i dostajemy oczywiście naszą kosiareczkę, no i możemy oczywiście kosić te pole, zapierdalać tutaj oczywiście po tych markerkach i dostawać te owe pieniążki za skoszenie danych punktów, czyli w sumie nic nowego takiego na tym serwerze, czyli generalnie no kurwa no standard takich kosiareczek na serwerze. Jeżeli chcecie oczywiście pograć na takich niskich zarobkach, no bo jednak komuś się tam czasem, że tak powiem, podobają te niskie zarobki, tak? No to oczywiście was zapraszam na serwer. No i co, ja sobie tutaj jeszcze troszeczkę oczywiście pokosiarkuję, czy coś w tym stylu, no jest oczywiście losowanie lotto, mam nadzieję, że wygram, może coś wygram, może nie. Oczywiście dałem liczbę 28, czyli zobaczymy, czy byłem bliżej, czy dalej. Może byłem bliżej, może akurat trafiłem. 24, kurwa, 2, 4 mniej, no i że tak powiem, może bym jeszcze coś tutaj wygrał. Jak widzicie, są tutaj oczywiście podmianeczki takich GTR-ów, czy chuj wie co to było, tam jest oczywiście mój piękny perek, także w sumie możecie napisać serduszko dla niego, bo biedny się przewrócił i leży w wodzie. Także co, w tym odcineczku to byłoby na tyle. Ja wam dzięki wielkie oczywiście za oglądanie. Jeżeli chcecie kolejny odcineczek z nowego serwera, dajcie znać oczywiście w komentarzu, jeżeli nie, to nie będzie i tyle.
Ja już uciekam, prawdopodobnie jest to premiera, także napiszcie jakieś tam serduszko w komentarzu czy coś, to ja również wam te serduszko oczywiście przypnę. Dzięki wam wielkie za oglądanie, zostawcie chuja w górę, trzymajcie się do następnego razu i cześć!